Witajcie. Chciałem Wam pokazać inne podejście trochę do spęczarki, ponieważ nie mam u siebie za dużo miejsca, nie mogłem sobie pozwolić na budowę takiej z napędem na nożnym, jak zrobił kolega Pawmix. Zresztą bardzo fajną, bo ma naraz na, na spęczanie, na rozciąganie. Także zmajstrowałem coś takiego na siłowniku osiemdziesiątce hamulcowym od przyczepy rolniczej. Działa to bardzo dobrze. Tutaj mamy napęd. Policzone jest tak, że przy ośmiu atmosferach siła nacisku na szczęki wynosi około trzech ton. Chyba niecałe trzy tony, o ile dobrze pamiętam. No, mogę tam się, mogłem się pomylić, ale to mniej więcej tak wygląda. Jest pospawane z blachy dziesiątki, cięta plazmą. Tu dodałem wzmocnienia, ponieważ po, przy pierwszym uruchomieniu okazało się, że przy maksymalnym tym nacisku dosyć tutaj pracuje na, na, na rozciąganie. I co ciekawe, dodanie nawet tych bocznych wzmocnień spowodowało, że to pracuje niewiele mniej. Na szczęście nic się tutaj nie rozchodzi, nie, nie pęka. No spawy są jakie są, bo musiałem to, <laughs> miałem akurat wtedy do dyspozycji tylko drut zero sześć. Także, no i dosyć mam mały migomat, bo sto sześćdziesiąt, nie było to takie łatwe, żeby to przetopić. Natomiast już to trochę chodzi, trzyma się i nie przewiduję, żeby coś się z tym miało dziać. Docelowo myślałem, że tu jeszcze jakieś tłoczniki sobie dorobię, także to jest, no to jest tu dosyć dużo miejsca, mamy regulację. Jak będę potrzebował tłoczniki, czy na przykład dziurkacz, żeby był, nie ma problemu, żeby tu sobie dotoczyć, czy, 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 czy ten, czy powycinać yy, jakieś matryce. Jeżeli jeszcze ktoś by się zastanawiał, czy potrzebuje głębokiej, czy, czy płytkiej spęczarki, to powiem szczerze, że rzadko kiedy korzysta się z tego yy, otworu tutaj, ponieważ yy, nie jest to tak, jak myślałem na początku, budując to, że będziemy sobie spęczać tu, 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 tu i nagle będziemy mieli taki szeroki kawał blachy. To jest niemożliwe, ponieważ yy, nacisk byłby <laughs> musiał być wielokrotnie większy, a poza tym prawdopodobnie rozerwalibyśmy blachę tu dalej już. Także to wprawdzie przydało się już. Jest tylko wtedy, jeżeli nie możemy podejść elementem tą krawędzią, yy, którą chcemy wyginać od tej strony. Albo, albo wyginamy coś na przykład w otworze i potrzebujemy o tak o, żeby, żeby przejechać tutaj. Wtedy to jest bardzo dobre. A tak, jeżeli robicie tylko jakieś proste rzeczy, tam, no, nie wiem, o tego typu, to jak najbardziej wystarczyłoby zrobienie tej maszynki, która no, kończy się tutaj na szczękach i zabudowanej. Wtedy mogłoby to być bardziej kompaktowe. Myślałem też nad tym, żeby zrobić symetryczną na drugą stronę, no ale z kolei zaraz to byłaby kobyła, a tu chodzi o to, żeby to po skończonej pracy, żeby mógł to schować do szuflady, no bo wiadomo, to bawię się w garażu, także to miejsca mam yy, niedużo. Radzi sobie dobrze. To jest blacha półtorówka. Jak widać, no, mogę pokazać, jak to chodzi.
No i już jest, już jest bardziej, nie będę przesadzał, bo akurat ten element robię, także muszę go tutaj dopasować. No, <laughs> nie chciałbym sobie tego tutaj więcej pracy dorobić. Jeszcze co, na początku bałem się, że to będzie, jako że pneumatyczne, że będę miał problem, żeby wyregulować tę siłę nacisku. No, to akurat i tak mam rozkręcone na maksa bez reduktora podłączone, ale nie ma najmniejszego problemu, żeby siłą, samą siłą nacisku nogi i, i długością tego nacisku, żeby regulować e, siłę tutaj na szczękach. Także e, bardzo dobrze się to sprawdza. No i to tyle. Chciałem też podziękować wszystkim innym, którzy publikują filmy ze swoich prac blacharskich. Jest to bardzo przydatne, inspirujące. Czasami można podpatrzyć wiele rzeczy, nauczyć się albo i nawet stwierdzić, że a ja to robię tak i mi się wydaje, że coś tam robię po swojemu, no to, to dla mnie jest lepsze, nie? Ale dziękuję wszystkim bardzo. Jesteście bardzo pomocni, także yy, oglądam, może nie wszystko, bo nie na wszystko mam czas. Natomiast bez tego myślę, że to, co robię, byłoby znacznie gorszej jakości, a tak nie jest źle. Także dzięki, pozdrawiam, cześć.